Jak pokrzywy.
On przy panciu idzie.
No. No. Co?
Cześć. Witam się z wami. Ojejku, jakiś... Co to jest?
Co?
Coś takiego wielkiego mi przed głową.
No te, końskie, kurwa, zaraz pogryzę.
Ale to takie było takie...
Dawaj, bo się zatrzymujemy to. I dobra, idziemy do domu.
Idziemy na spacer z Kairosem i z, i z Marcinem.
Patrz.
Idziemy w las z myślą o grzybach, bo widzieliśmy już, że są kurki, więc może coś jeszcze
O dwudziestej zaczynam. <laughs> O dwudziestej.
innego też jest. Marcin się śmieje, że o dwudziestej, no ale to ważne, że każda godzina się liczy, bo grzyb rośnie cały czas.
No, tu po dzikach ślady.
Po czym?
Po dzikach.
Po dzikach?
No, dawaj, dawaj, bo...
To nie idziemy.
Dawaj, bo nie wyjdziemy do ten.
Dziki.
Pytanie. Proszę.
Kanie?
No.
A kiedy jest czas na kanie?
Już. Ja tam nie wlezę.
Kairos.
Kurwa, my tu nie wyjdziemy, nie.
No to mówiłam ci i już sta- standardowo muszę to powiedzieć, jak zwykle gdzieś nas pognałeś w las i nie wiesz, jak stąd wyjść.
No, kurwa, krzaki po grzyby.
Standardowo. A mówiłam, żeby wracać. Fuj, Kairos, fuj.
Ja pierdolę.
Grzybów nie ma. <laughs>
Co to? Jest stopą. Idź.
Ktoś chciał wykopać głaz. Chyba.
Ja pierdolę.
O.
Ojej.
Wyszliśmy z lasu.
Tam jak my dojdziemy?
Ale jak my dojdziemy w spódniczce i w spodenkach, to nie chyba nie tu.
Jak my tam wyjdziemy?
Przez ten rów.
Tutaj już rośnie ten, łupnik czy coś. Groch.
Ojej, uważaj, Kairosik.
Kajro. Co ty?
Kurwa, ktoś zobaczy.
Że co?
I rośnie coś. Grob czy łudny.
Ale że ktoś uprawia?
No.
No co ty?
Ty ja pierdolę, nie wiem.
My musimy gdzieś tu iść, Marcin, w lewo, bo zobacz, jak ty przez ten rów w ogóle przejdziesz. Jak zwykle. Ale już nie wracamy lasem.
Ślepaki ty.
No bo stanąłeś.
Wjebią nas jak nie wiem ty.
Ale zasnął, zasnąłeś, stanąłeś.
Nie, tu nie przyjdziemy, Agnieszka, za chuj. Tam jest ogrodzone. Tam byśmy musieli iść na te krzaki tam. Ale tam są pokrzywy. Ale tu jak my przez to przejdziemy taki kawał, to chuj. Buty to ja będę mógł wyjebać.
A tu lasem jakbyśmy poszli? Ty, tu lasem pójdźmy.
I to może i...
Ale jaki piękny widok, zobacz.
Co?
Jaki piękny widok. Musimy przyjść lasem po prostu. Filmik standardowo zagubieni w lesie. Trzy. Na szczęście, na szczęście wyszliśmy, ale wyszliśmy na,
Aj!
wyszliśmy na ulicę. Idziemy właśnie drogą.
O, tam drugi, zobacz, wywalony jest. To naprawdę prawdziwek, ty.
I Marcin... A zobacz tutaj, patrz! Prawdziwki! Widzisz?
To mówię wywalony.
Ty, ale tu ile grzybów jest? Ale numer.
Idź wejdź, zobacz.
Ja nie dam rady tu.
No jak nie dasz tu tak blisko, no kur...
A tam?
No to i tam pójdziesz już ukosem.
Tam, patrz, drugi sterczy.
Gdzie?
Tam, za drzewem.
Bardziej za drzewem?
No.
No to ten sam, co ci pokazywałem, ty.
Aha. Ja myślałam, że on leżał.
Dobra, idź zobacz.
No. Kurczę, słuchajcie, my wyszliśmy z lasu w sumie, idziemy, tak jak pokazywałam, ulicą, a Marcin na takiej skarpie wielgachnej. Musiałam się wdrapywać na czworaka, bo jest bardzo stromo. O, takie grzyby. To są prawdziwki, nie?
No. Ja nie wiem, ja stąd nie widzę.
A tutaj, a tutaj jeszcze jeden. Ja patrz. Widziałeś? Ale tam, ty ja nie wiem, czy ja tam radę dam dojść, tam aż.
Idź tak pod skosem tutaj, tak w kierunku tam drzewa tego.
No dobra, to idę.
I tutaj wyżej się cofniesz, albo bierz je od razu w rękę.
Patrz, jaki malutki. One tu... Pa, jaki... Ja.
Ale to prawdziwki są na pewno?
No ja się tutaj tak zachwycam. Nie wiem, ty.
Bo ja sam tu nie widzę.
No to ja zniosę ci. Tylko jeszcze bym po tego jednego, tu pod liśćmi pewnie ich więcej jest. Czy ja tam gdzieś zejdę?
No Tam zejdziesz normalnie, albo tam będzie szła jeszcze, ja idę zobaczyć, może tam będzie, to tak będzie szła.
Ale no to weź sobie idź pod takim stromym tym.
A ja to w tamtym roku aż tam na samą górę się wtrzepywałem.
Dobra, idę.
Co teraz zrobimy? Jak panią ściągniemy? Idzie po naj, najstromszą tą. Kurwa, wszyscy, całe prawdziwki połamie. Kairos. Dobry pies. Zmęczyłeś się? Tak. Co dasz, gorzej jak to się okaże, że to nie prawdziwki, nie? Tylko te psiaki. <laughs> Wspinaczka. Idziesz jak czołg. Dobra. Prawie u góry. Połamałaś te prawdziwki? Kairos. Chodź. Idziemy. Chodź.
Każdy pewnie, każdy będzie pewnie się ze mnie śmiał, ale tu jest tak stromo, Marcin jest, nie widać. Ja nie dałam rady zejść. Muszę iść górą. I nie wiem, gdzie dojdę, ale pewnie gdzieś dojdę. Jejku, jakie tu są krzaki. O ja. Dobra, idę. Jestem cała i zdrowa, niepołamana.
Półtor- zaznacz półtorej godziny później.
<laughs> Półtorej godziny później, no. Śmieszne. Ciekawe, jakbyś ty wszedł tam.
Ja już dawno w domu jadł.
Jejku, jak tam było stromo, tam się weszło. Marcin, ty tego nie rozumiesz. Tam się weszło super.
Ale ja tam, ale ja tam byłem, Agnieszka.
Na czworaka się wchodziło, ale zejść? O, a tutaj co to za grzyb jest?
Gdzie?
O tu?
Wyjątek chyba.
Zajączek?
Nie. Nie, to jest ten. No, czarzasty.
Ja, ja po prostu wszystko zrobiłam, żeby donieść grzyby. Zdjęłam swoją bluzę, włożyłam je w kapturek i są prawie całe. Uważam, że sezon grzybowy rozpoczęty. Że jeżeli chcecie oglądać nasze dalsze grzybobrania z Kairosem, to zapraszam serdecznie na nasz kanał. Subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu.